Witam na łamach portalu northkorea.pl. Dzisiaj będę chciał omówić nową politykę promowaną przez obecnego przywódcę Korei Północnej Kim Jong-un. Ta polityka nazywa się Byungjin. Polityka Byungjin odróżnia się od poprzedniej polityki Songun, która również była promowana przez członków rodziny Kim Il-senowskiej, a mianowicie przede wszystkim przez Kim Jong-ila. Polityka Songun oznaczała, że wojsko jest najważniejsze w systemie polityczno-społecznym Korei Północnej. Nowa polityka promowana przez Kim Jong-un, która po raz pierwszy została wymieniona 31 marca bieżącego roku, polityka Byungjin oznacza, że Korea Północna z jednej strony nie będzie zrezygnować z broni jądrowej, a z drugiej strony Korea Północna będzie dążyć do tego, aby się rozwijać ekonomicznie mówiąc. Jaka jest podstawowa różnica między obecną polityką a poprzednią? Kluczowa różnica polega na tym, że w nowej polityce, tak zwana polityka Byungjin, to można zauważyć, że przywódca Korei Północnej Kim Jong-un nie mówi bezpośrednio, że wojsko jest odpowiedzialne, że wojsko jest najważniejsze w systemie północno-koreańskim. W tej nowej frazeologii można zauważyć, że z jednej strony owszem, Kim Jong-un nakłada nacisk na wojsku, a z drugiej strony nie zapomina mu wspominać o tym, o kwestiach ekonomicznych, a więc o tym, co jest najważniejsze przynajmniej dla społeczeństwa północno-koreańskiego. W odróżnieniu od tego była polityka północno-koreańska, tak zwana Songun, oświadczyła przede wszystkim, że wojsko jest najważniejsze we wszelkich strukturach polityko-społecznych Korei Północnej i że wojsko rządzi Korei Północnej. Nowa polityka nam pokazuje, że nie tylko wojsko jest ważne, ponieważ część tej polityki Byungjin polega na tym, że Korea Północna nie zrezygnuje z broni jądrowej, a z drugiej strony Korea Północna również będzie nakładała nacisk na rozwinięcie gospodarki, a to rozwinięcie nie jest całkowicie uzależnione od armii, ale i również od coraz ważniejszych innych struktur polityko-ekonomicznych Korei Północnej. Tutaj myślę przede wszystkim o gabinecie i o firmach, które są bezpośrednio powiązane z gabinetem ministerialnym. Można zauważyć również, że ci, którzy są na czele tego gabinetu ministerialnego, to są osoby, które już od ponad 20 lat rządzą w systemie ekonomicznym Korei Północnej. Póki co to wszystko co do tej kwestii polityki Byungjin. Ja zapraszam serdecznie na nowe komentarze portalu northkorea.pl i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, Nicolas Levi.